Stacja Łączność. Obwód w sieci marzeń.
Dzień dobry, Kamil Pabin. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną.
Kacper.
A to jest program Daily Esport. W dzisiejszym programie przedstawimy trochę newsów ze świata e-sportu. Na początek może Team Solomid bez drużyny CSGO. Czwartkowy wieczór przyniósł sympatykom Counter-Strike Global Offensive nie lada gorącą nowinę, w szczególności fanom duńskiego zespołu Team Solomid. Organizacja podała do wiadomości publicznej, że rozstała się z zawodnikami, którzy dotychczas tworzyli jej dywizję CSGO.
Głównym powodem rozwiązania umów był problem z komunikacją między organizacją znajdującą się w USA i z Danią. Komunikacja między Los Angeles a Kopenhagą była trochę zakłócona. To był główny problem rozwiązania drużyny. No i TSM stwierdziło dokładnie, że postara się poszukać drużyny z tego samego kontynentu, więc prawdopodobnie nowy TSM będzie składać się z zawodników Ameryki.
Tak, a tymczasowy skład, to znaczy dotychczasowy, czyli Cajun B, Device, Dupreeh, Karrigan oraz Xyp9x, będą musieli poszukać sobie nowej organizacji.
Z nowości Millennium prezentuje nową drużynę CSGO. Francuska organizacja Millennium należy do najbardziej utytułowanych i popularnych w kraju nad Sekwaną. Po 3 latach przerwy Millennium wraca do wspierania CSGO Global Offensive, ogłaszając skład nowej dywizji. Tworzyć ją będą m.in. weterani z czasów Counter-Strike'a 1.6. Aktualny skład Millennium CSGO to Sixer, Majer, Foxio, Hakus, Fischer. Fischera niektórzy mogą kojarzyć. Trochę bardziej popularny.
Tak, kolejną wiadomością jest to, że niemiecka organizacja SC Gaming straciła swoją dywizję. Musimy opuścić SC Gaming, ponieważ nie możemy skontaktować się z zarządem organizacji. Mamy wiele planów i pomysłów, lecz bez wsparcia przedstawicieli ESC nie możemy nic zrobić. Jednocześnie chcielibyśmy podziękować ESC Gaming za dotychczasowe wsparcie. Obecnie poszukujemy nowego domu. Plusem jest to, że obecnie czujemy się mocniejsi niż kiedykolwiek. Tak powiedział menedżer zespołu Jakub Pynio-Pyszczek. Przypomnijmy może, że skład EC Gaming, byłego EC Gaming to Nex, Repo, Sun, Exus oraz Minis.
To większość ich kojarzy. Minis nieraz grał w Virtusach, na takich lżejszych meczach zastępował Sonia.
Tak, na przykład Snaxa, jak miał jakieś bóle głowy.
Ma potencjał, znajdzie sobie nowego partnera i zobaczymy, co będzie w przyszłości.
Kolejna organizacja traci dywizę, Vega Squadron, rosyjska organizacja, pożegnała się ze swoim zespołem Counter-Strike. Wiadomość podała do informacji publicznej sama organizacja za pośrednictwem swojej strony internetowej. Powodem tego posunięcia jest prawdopodobnie fakt, iż drużyna nieoficjalnie porozumiewała się z inną organizacją. Wiadomo, Vega chce utrzymać swoich zawodników, a jeśli coś jest tak nieoficjalnie szemrane, próby zmiany drużyny po cichu, to nie dziwię się decyzji.
Tak, zgadzam się w 100%.
Rosjanie też mają swój charakter nieobliczalnie.
No właśnie. Kolejną wiadomością jest to, że Pimp został nowym zawodnikiem SK Gaming. Tak powiedział. To dla mnie wielka przyjemność móc ogłosić, że podpisałem kontrakt z SK Gaming i będę częścią jej dywizji Counter-Strike Global Offensive. Po przejrzeniu wszystkich ofert, które otrzymałem podczas mojej przerwy w grze po odejściu z Team Dignitas, to właśnie ta ze strony SK Gaming okazała się najbardziej atrakcyjna i interesująca. Nasz zespół to grupa graczy, która konsekwentnie dążą do światowej czołówki CSGO i utrzymują się na wysokim poziomie od dłuższego czasu. Mam nadzieję, a naprawdę w to wierzę, że moja obecność w zespole pozwoli nam na zrobienie kolejnego kroku naprzód. Mamy ogromny potencjał i musimy zrobić wszystko, aby go uwolnić i w pełni wykorzystać. Tak powiedział Pimp. Aktualny skład CSGO SK Gaming to Asilon, Freeze, Magisk, Modi oraz Pimp.
Jak myślisz, w tym składzie może więcej coś ugrają?
Wydaje mi się, że ciągle to jest jednak drugi, trzeci tier i mimo że mogą powalczyć, to jednak nie wejdą chyba wyżej. Jednak nie są już jeszcze tak młodzi. Chociaż Pimp na pewno wiele wniesie do tej drużyny. Głównie swoim doświadczeniem.
Pim będzie prawdopodobnie przewodzić drużyną, to zobaczymy, jak będą się rozwijać umiejętności tych młodych graczy. Przejdźmy dalej. GeT_RiGhT zaprzecza plotkom o Cloud9. Uważany za jednego z najlepszych graczy Counter-Strike Global Offensive na świecie, zawodnik szwedzkiej drużyny Ninjas in Pyjamas, GeT_RiGhT zdementował pogłoski, jakoby miał opuścić swój dotychczasowy zespół i odejść do amerykańskiej formacji Cloud9 za pośrednictwem swojego oficjalnego profilu Twitter. Ostatnio właśnie mniej więcej tydzień temu pojawiły się plotki na temat tego, jakoby GeT_RiGhT miał przejść do Cloud9, ponieważ Cloud9 nie podało zdjęcia zawodnika, tylko ogólny zarys zawodnika. To wiadomo, internet huczy, teorie spiskowe i tak dalej, i tak dalej.
Kolejna wiadomość dotycząca Ninjas in Pyjamas. Alu opuści Ninjas in Pyjamas. Zawodnik szwedzkiej drużyny CSGO ogłosił za pośrednictwem swojego oficjalnego konta Twitter, że od 2016 roku nie będzie już częścią NIP.
Tak, dokładnie. Po prostu skończył mu się kontrakt, a NIP, nie widząc żadnych super efektów i super osiągnięć współpracując z nim, po prostu nie przedłużył kontraktu i zerwali znajomość.
Słyszałem właśnie na temat tych problemów z organizacją Ninjas in Pyjamas, że ostatnio stała się dość niewypłacalna, dlatego Alu zdecydował się odejść w przyszłym roku. Sukcesów nie odnoszą większych, a problemy finansowe, no wiadomo, bez pieniędzy nie można żyć.
Dokładnie.
Za coś trzeba się utrzymywać. To może jeszcze ogólnie porozmawiajmy o tym, co się stało. TSM będzie szukało, ex-TSM będzie szukało nowego partnera.
Tak, nowej organizacji. Pimp będzie się starał, żeby SK Gaming grało jak najlepiej. Prawdopodobnie właśnie będzie przewodził, będzie nową taktykę kompletnie.
Ciekawe będzie Millennium ze swoją drużyną. Na razie nie wiemy jeszcze, jak będą grać, ale myślę, że to będzie gdzieś tak trzeci tier. Zobaczymy, czy drugi.
Mnie najbardziej zastanawia, do jakiej drużyny uda się Alu. To jest jednak zawodnik dość dobry, jeden z lepszych snajperów, chociaż miał też dużo faili na majorach. No ale jednak jest dobrym graczem i interesuje mnie, gdzie przejdzie dalej.
A kto zastąpi Ninjas in Pyjamas? Mi się wydaje, że to miejsce może zająć Pronax mimo wszystko. Też Szwed. Brak wtedy problemów z komunikacją. NIP jest organizacją z tradycjami już długoletnią. Zobaczymy, co się wydarzy w najbliższym czasie.
No, ja jeszcze słyszałem plotki, że to Izak ma iść do Ninjas in Pyjamas, nie? Ale to pewnie tylko plotki.
No, różnie bywa.
Może się potwierdzą.
Ciekawie by było.
Ciekawe, co będzie z zawodnikami EC Gaming, właściwie byłego EC Gaming. Ciekawe, gdzie pójdą teraz Next Repo, Sun, Exus i Minis. To jest dość znana polska drużyna, miała osiągnięcia na naszej narodowej scenie. Może nie radzą sobie tak wspaniale jak Virtusi na scenie międzynarodowej, ale też mają potencjał. Mogą jeszcze dużo osiągnąć. No ciekawe.
Fajnie by było, gdyby ten polski zespół znalazł jakąś polską organizację. No bo Co mamy za organizację? ESC Gaming było organizacją niemiecką, Virtus Pro organizacją rosyjską. Dwie strony medalu.
Właśnie.
Polskiej drużyny nie ma.
Wschód i zachód.
Jak myślisz,
No to skoro
jaka firma mogłaby na przykład zostać partnerem?
były już Niemcy, była Rosja, no to teraz może Austria.
Ale mam na myśli z polskich firm.
No to może, nie wiem, ZSL?
<laughs> PESA Gaming, tramwaje, Stacja Łączność.
Stacja Łączność.
A to w sumie nasza szkoła byłaby niewypłacalna, ale co tam.
Nie taki głupi pomysł. Nie taki głupi pomysł. Boiska byśmy nowego nie mieli.
Ale tak na serio, na przykład taka firma Manta mogłaby być.
Mogłaby być tak. Ale uważam jednak, że Manta to bardziej po prostu jako sponsor, aniżeli jako organizacja. Nie wiem, nie mam pojęcia. Może Vexed Red albo Blue by powstało. Też by było niezłe.
No, ciekawe by było.
No dobra. To już chyba wszystko, co nie?
To chyba wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.
Ja też również dziękuję. Pozdrawiam. Cześć.
Stacja Łączność. Obwód w sieci marzeń.